Jak ty, Franuś, ćwiczysz? Pokaż. Pokaż, jak ćwiczysz. Hop, nóżka.
Daj nóżkę. Raz.
Dupką, dupką.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dupką, dupką. O, jak pięknie noga.
O, tak.
O, jak pięknie. O, jak pięknie.
No, jeszcze raz, Franek. Prostujemy. Raz.
Do góry plecki podnosisz? Hop. Hop. Brawo.
Pupcia, pupcia robimy. Pupcia, pupcia.
Bra- brawo. O, pięknie. A pokaż jeszcze język. Pokaż języczek. Pokaż języczek. Jaki śliczny języczek. Jaki piękny. Jeszcze raz pokaż języczek. O, jaki śliczny.